Witaj. Witam Cię bardzo serdecznie. Dziś chcę Ci powiedzieć na temat oddychania, aczkolwiek w taki mały, w taki mały, szybki sposób, ponieważ wiem, że Twój czas jest bardzo cenny i na pewno chcesz mieć więcej czasu dla siebie, ale chcesz, żeby to ten Twój czas był jak najbardziej, bym tak powiedział, efektywny, jak najbardziej przyjemny, euforyczny, bym powiedział jeszcze. Ale jak to zrobić? Przez Twój oddech. Pod tym nagraniem jest przycisk, albo będą kolejne wideo, które będą pokazywać, jak w trzy minuty można zmienić i dołożyć do naszego ciała to, co my chcemy, aby się wydarzyło, czyli jak poprawić nasz oddech, aby nasz komfort życia poprawił się razem z nim. A poświęcisz na to całe trzy minuty. Dzięki temu um, będziesz bardziej efektywny. Ja mówię to tylko i wyłącznie dla Ciebie, nie dla Twojego szefa, nie dla Twojej babci, cioci, rodziny, tylko i wyłącznie dla Ciebie, żeby Twój komfort życia był jeszcze lepszy, szybszy, żebyś osiągał, osiągała więcej i tym sposobem mieć coraz więcej przydatnych dla Ciebie rzeczy i aby Twoje życie zmieniło się na takie, jakie Ty w tym momencie chcesz. A to jest tylko oddech, a nad nim masz pełną władzę i dzięki niemu możesz po prostu zmienić całe Twoje życie. Jeżeli spodoba Ci się to nagranie, które będziesz otrzymywać później w kursie, zobacz, przeczytaj, co tam jest więcej napisane, przesłuchaj, ćwicz, a na pewno Twoje życie się zmieni. Twój komfort Twojego życia będzie również inny. Nie będziesz reagować na różne rzeczy, do, które do tej pory reagowałeś, reagowałaś, a przez to, że nie będziesz reagować, Twoje ciało będzie w stu procentach pod Twoją władzą. Także daj łapkę w górę, obserwuj na YouTubie, na Czarodoro, kliknij dzwoneczek, aby wiedzieć, jakie są następne nagrania. I co? Zapraszam na kurs, a zobaczysz, że całe Twoje życie nabierze rozpędu. Pozdrawiam Cię serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia po drugiej stronie.